Przede wszystkim konsekwencja, ustalenie konkretnych zasad. Najczęściej pies żyje w rodzinie kilkuosobowej, więc ustalenie z członkami rodziny, jakie wydajemy komendy, na co pozwalamy psu, żeby pies miał jasno wytyczone. Może siadać na kanapie albo nie może, a nie rano może, po południu nie może, a wieczorem to jak kto przyjdzie pierwszy, to mu pozwala albo nie. Więc przede wszystkim konsekwencja i jednolity jakby system nazewnictwa komend i poświęcanie czasu. Wykorzystywanie każdej możliwej chwili na to, żeby tego psa nauczyć, bo nauka to nie tylko stawanie przed psem, robienie komendy werbalnej i uczenie siad, leżeć i tak dalej. To jest też bardzo często wychwytywanie momentów, kiedy on robi coś, czego my chcemy, czego my oczekujemy od niego i w tym momencie można go nagrodzić, czy to komendą słowną, czy to nagrodą słowną, czy jakimś smakołykiem, czy pogłaskaniem. Tak, żeby ten pies też, można tak naprawdę cały czas wykorzystywać sytuację i go tak obserwować i wykorzystywać to, że robi to, co chcemy.